Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębię. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym rozważaniu, już ostatnie w wakacjach. Jutro już rok szkolny. Dzieciaki, młodzież udadzą się do szkoły, żeby rozpocząć na nowo naukę po odpoczynku, żeby wrócić pełni sił do tego, żeby rozwijać się. Dzisiaj Jezus mówi do Szymona: wypłyń na głębię. Jest to bardzo ciekawe, że Jezus mówi o głębi. Co ta głębia może oznaczać? No właśnie dla rybaków głębia zawsze z jednej strony rzeczywiście taką sytuacją, w której mogą doświadczyć jakichś niebezpieczeństw, no bo głębia przeważnie się znajduje daleko od brzegu, od jakiegoś takiego miejsca bezpiecznego, ale z drugiej strony właśnie na tej głębi są największe szanse do tego, żeby złowić jak najwięcej, żeby ten połów rzeczywiście był obfity i udany. I dzisiaj, kiedy słyszymy te słowa, że Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy wypłynęli na głębię, to z jednej strony chce nam pokazać, żebyśmy się nie bali takich sytuacji, które są dla nas trudne, które prowadzą nas do jakiegoś takiego poczucia niepewności, nawet jakiegoś takiego może zagrożenia, takiego doświadczenia, że nie mam czego się złapać, nie mam czego się chwycić, nie mam żadnej jakiejś takiej przestrzeni, gdzie mogę uciec bardzo szybko, bardzo łatwo, tylko gdzie jestem trochę zdany sam na siebie, gdzie trochę muszę jakby zmierzyć się z różnymi przeciwnościami, może z moimi słabościami, może nie wiem, z tym, że sobie z czymś nie radzę, że coś mi nie wychodzi, że nie mogę liczyć na pomoc innych, że muszę pewne rzeczy, już tak wchodząc dalej, głębiej w przestrzeń duchową, przepracować samemu, że nie mogę się ciągle zasłaniać innymi. Uciekamy od takiej przestrzeni w nas. Byśmy chcieli żyć komfortowo. Ja sam tego bardzo mocno doświadczałem w swoim życiu i nadal te pokusy gdzieś tam we mnie są, że ta pokusa życia w komforcie jest potężna i bardzo złudna. Bo niby nam się wydaje, że skoro żyjemy dobrze, że wszystko nam się udaje, powodzi, to znaczy, że to jest z błogosławieństwem Bożym.
A ktoś kiedyś mądrze powiedział, że zawsze kryzys jest okazją do pójścia do przodu, że do rozwoju, że wtedy, kiedy kryzysujemy, otwiera się nam przestrzeń do tego, żeby się rozwijać. I właśnie tutaj jest ta druga rzeczywistość tej głębi, czyli zdobywanie nowych rzeczy, uczenie się, już tak mówiąc wprost, chociażby do uczniów czy do młodzieży. Że zobaczcie, to jest szalenie ważne, żebyśmy my odnaleźli w sobie taką odwagę, taką determinację do tego, żeby wychodzić naprzeciw jakichś naszych słabości, mierzyć się z nimi i dzięki temu zdobywać nowe rzeczy, zdobywać nowe umiejętności, zdolności, zbierać bogactwo, skarby, które są wokół nas. I to jest ta dzisiejsza Ewangelia. Wypłyń na głębię. Nie bój się zmierzyć ze sobą samym i nie bój się tam zarzucić sieci, bo właśnie w tym miejscu możesz doświadczyć cudownego połowu w swoim życiu, w swoim sercu. I tego, kochani, wam życzę. Dobrego tygodnia. Błogosławię wam z serca. Do zobaczenia wkrótce. Z Panem Bogiem.